Dobry. Dziś nieco filmik przestroga. Zakupiłem takie adaptery do samochodu. Głównie po to, że jak mam wsadzone dwa foteliki dla dzieciaków, to ciężko sięgnąć zapinkę do pasów. Zainwestowałem w to, no, wchodzę na Allegro i mówię, adapter jak adapter, kupię pierwszy lepszy. Kosztował chyba komplet 10 zł czy 8 zł. Tu jest etykieta, żebyście poznali, czy to jest ten sam produkt. I powiem wam, jest to totalne gówno. Masakra, jak można w ogóle dopuścić to do sprzedaży w Unii Europejskiej. I jakkolwiek jak to ma działać w przypadku wypadku, gdzie ta siła rwąca jest dość spora, a tu mamy takie badziewie. Oczywiście kupując to nie zastanawiałem się specjalnie nad jakością. Mówię, no przecież kupię, kupię, co tu może być do dupy, ale powiem wam, to jest istny dramat. Jeśli sobie szanujecie swoje zdrowie i przede wszystkim waszych dzieci, nie kupujcie tego gówna za 8 zł czy za 9. Jest totalny shit, zaraz wam pokażę. Wykonanie, no, abstrakcja, strasznie tandetnie, cienka blaszka. Naprawdę totalny kicz. Osobiście teraz zakupiłem już lepsze te adapterki za 4 dychy i są wykonane z normalnej stali. Dlaczego zmierzam? No, abstrahując od tego, że ten mechanizm jest wątpliwej jakości, to mówię o tych blaszkach. Patrzcie na to. I czy to ma chronić wasze dziecko w trakcie zderzenia, gdzie w trakcie zderzenia masa tego dziecka rośnie iluśkrotnie. Patrzcie, jaki dramat. Kojarzycie mniej więcej, jakie to jest gruba blacha przy pasach, a patrzcie, jakie tutaj jest gówno. Masakra. O, proszę. Boże, apeluję, wycofajcie to badziewie z rynku i nie kupujcie tego, ludzie. Jeśli zależy wam na zdrowiu dziecka, kupcie coś lepszego, nie kupujcie tego shitu. Rzucam etykietę. Jest to totalny dramat. Zaślepka samochodowa, kraj pochodzenia Chiny. No oczywiście nie, żebym mówił, że wszystko, co pochodzi z Chin, jest do dupy, bo to nieprawda. Jest dużo fajnych chińskich produktów na rynku z różnym, czy to elektronika, czy jakieś przedmioty użytkowe, ale to jest jakiś shit. Boże, nie kupujcie tego. Awe, mam nadzieję, że to zobaczy jakiś rzecznik konsumenta i zrobią kontrolę na tego typu badziewiach, które w trakcie wypadku dojdzie, że może nie wytrzymają jeszcze siły, to dodatkowo pas wyszczeli, jeszcze kogoś zabije. Pomijając o dziecku, które w foteliku prawdopodobnie wyszczeli z tym. Matku, dramat. Nie kupujcie. Awe.